Olsztyn żegluje. Regaty o Puchar SkySail.
Wspólnie organizujemy jako współorganizatorzy cały cykl już od zeszłego roku, więc nie jest to nic nowego, ale jest to fajne uczucie, bo chodzi o to, żeby zachęcić żeglarzy do uprawiania żeglarstwa i nie tylko żeglarzy, a właśnie amatorów, którzy jeszcze nie poczuli tego sportu, a mogą dzięki tej imprezie skorzystać, spróbować i zobaczyć, na czym polega żeglarstwo, w tym regaty.
Super się pływało, rywalizacja była e, mocna. Bardzo fajne zawody, polecam wszystkim. B- trudne momenty były gdzieś tam w okolicy pierwszej boi, gdzie zawiewało bardzo mocno. E, natomiast, natomiast nie było wywrotek, my dwa razy wody nabraliśmy, ale udało się sytuację opanować. Super pływanie, super, polecam.
Wiatr trochę wiał, zabawa była przednia, ale za nami nikogo nie widziałem.
Jak się dzisiaj Państwu pływało?
Super, tak samo jak poprzednio. Troszeczkę wiatr słabszy, ale było naprawdę fajnie.
A takie bardziej ekscytujące momenty.
Jak nas zalało <laughs> po motorówce.
No fajnie, fajnie było, tak, zalało nas, ale przeżyliśmy. To najważniejsze. I nie było wywrotki, to też, najwa- to też ważne.
Wiatr był bardzo zmienny i nieprzewidywalny. Czasami wiało, czasami nie. Czasami nas po prostu wystygnął na dudka. Ale no ogólnie nam się podobało, wszystko dobrze. Najlepsze miejsce zajęliśmy piąte na tych, na, na tych, na tych zawodach, także bo pierwszy raz byliśmy w tym roku, bo, bo, bo na, na wcześniejszych się, się nie, nie złapaliśmy. Także no jak najbardziej na plus, będziemy na pewno następnym razem.
Szczęśliwie się dopłynęło. Niestety wiatru było mało, poza tym super. Przeżyłem to, bo jestem trzeci raz na łódce. Więc cieszę się, że przeżyłem.
No w ostatnim wyścigu nam się udało, także tak, jak najbardziej. Pierwszy raz wystartowałyśmy we wszystkich edycjach zeszłego sezonu, nie udało się tak dobrze jak dzisiaj, także tak, sukces. My i tak mamy tam taktykę taką, że pływamy za najlepszymi.
Super się pływało, my dzisiaj pływaliśmy pierwszy raz, także było trochę emocji i stresu, ale było ekstra.
Jesteśmy ze Szczytna, to jest Klenczon. E, Tu jest mój kolega, e, z nimi jesteśmy.
No mamy w Szczytnie rok klęczonowski, no i z tego właśnie względu mamy fok z klęczonem. No niestety grot mamy od naszej Omegi, ale <laughs> do tego nie pasuje. Myślę, że trochę na pewno.
Rozwinęliśmy się jako organizatorzy, wspólnie podjęliśmy decyzję, że wprowadzamy klasę Open i umożliwiamy jakby starty na innych jednostkach niż tylko Omegi. W zeszłym roku, jak startowała ta impreza, były tylko Omegi. Teraz tak naprawdę oprócz Omeg każdy może na swojej łódce własnej również wystartować. Myślę, że jest więcej chętnych. Też mamy informacje od uczestników, że, że to była super decyzja i że otworzyliśmy się na, na innych żeglarzy niż tylko Omegi, których no jest jednak jakaś tam ograniczona ilość.
Nie da rady!
Ania, powiedz, powiedz nam coś. Bardzo dobrze, ze zgranymi babkami to można pływać na koniec świata. Najmłodszy zawodnik był naszym zen. Wspierał nas. Wspierał nas mentalnie.
Ale myślałaś, żeby był dobry wynik?
Tak. Także jest nieźle, jak na pierwszy raz.
Bardzo fajnie, bardzo zadowoleni jesteśmy. Okazja do spędzenia czasu na świeżym powietrzu, po zdobycia doświadczenia, no i wiadomo, wakacje. Dla mnie to jest pierwsza, dla nas, dla naszej załogi to jest pierwsza edycja, ale myślę, że nie ostatnia i oby szybko była okazja wrócić.
Wynalazki, nowe technologie, nowe pomysły na spędzanie czasu na wodzie. Pojawił się ten nowy pomysł, stoi tutaj przed kapitanatem. Co to jest?
E, To jest łódka, łódka, mała łódka żeglarska, którą wymyśliła firma Triboard. E, Na razie jest w fazie testów, e, pokazujemy ją ludziom, chcemy, żeby, żeby zaczęli z niej korzystać. Będziemy udostępniali też w Decathlonie, żeby każdy, kto by, kto by chciał tego spróbować, tego wynalazku mógł sobie, mógł sobie to wypożyczyć. Ja spróbowałem już nie pierwszy raz, świetna zabawa, waży zaledwie czterdzieści kilo, można zabrać w plecak, sobie wypakować, napompować i bo dodajemy, że jest to łódka pompowana, tak jak deski S U P. Właśnie firma Triboard pokazuje to, że można żeglować wszędzie, gdzie się chce, zabierać ze sobą te żeglarstwo.
Ta edycja była bardzo fajna, mieliśmy słoneczny dzień. Już teraz zapraszamy na kolejną edycję Olsztyn Żegluje, która odbędzie się osiemnastego lipca.
Amatorskie regaty Olsztyn Żegluje. Sześć edycji. Od maja do października. Partnerzy: Osir Olsztyn, Miasto Olsztyn, Gazeta Olsztyńska, Decathlon, SkySail, Junga O K Z Olsztyn, WOPR Olsztyn, Lenart Interactive. Więcej informacji na Facebooku Olsztyn Żegluje.